Siema, w dzisiejszym odcinku opowiem wam, co działo się ostatnio w świecie CS-a. Podsumowanie pierwszego RMR-a. Co czeka nas na RMRB? Valve troluje graczy. Nowe skiny w plikach gry. Nowe mapy w CS-ie. Kolejne bugi do naprawy. Od wielkich sukcesów po druzgocące porażki. Kwalifikacje do Majora stanowią moment, który potrafi zmienić karierę zawodnika. Właśnie skończyły się pierwsze europejskie RMR-y i warto wspomnieć, co w nich się wydarzyło. Zacznijmy od Polaków. W tym RMR-ze grała jedna polska drużyna Enterprise, którzy mocno zaczęli, wygrywając 13-9 z Amkal. Po samym meczu Friend miał ciekawy moment, w którym zwyzywał przeciwników z Rosji.
Domknięcie, no i Friend trafia.
Jebać ich! Ruski jebany! Nice, kurwa!
No o.
Zajebiście, super, kurwa!
Na wszystkich CS-owych forach wybuchła burza, niektórzy popierali, niektórzy krytykowali jego zachowanie. Po pewnym czasie sam zawodnik postanowił sprostować sytuację i przeprosił za słowa, mówiąc, że to było powiedziane w emocjach. Niestety po tak dobrym starcie przyszła fala porażek i Polacy zakończyli swoją przygodę z kwalifikacjami. Można powiedzieć, że wpływ miały niektóre faile zawodników, ale kwalifikacje to jednak inny typ stresu.
Rozwiązaniem.
Ale proszę, proszę, idzie po fraga.
Chociaż, zobacz, najpierw idzie po fraga i to się może udać.
Ojej, ojej, ojej! Jest eliminacja, ale...
Ale gdzie idzie?
No czemu? Czemu? Czemu tego nie sprawdził? Przecież...
Robić. Zobaczmy, co z tego wyjdzie. Jerks też teraz traci sporo życia, także tutaj. <laughs>
Miejmy nadzieję, że w kwalifikacjach do Szanghaju zajdą jeszcze dalej. Jeśli chodzi o zakwalifikowane drużyny, to w tym wyjątkowym gronie zagości FaZe, Virtus Pro, Navi, G2, Eternal Fire, Amkal, Koi i Soul. Natomiast w Decider Brackecie zobaczymy Nine Pandas, BetBoom i Fnatic. Z drużyn, którym udało się zakwalifikować, chciałbym wyróżnić zwłaszcza trzy, bo ich wysiłki są godne docenienia. Zacznijmy od Navi, bo mimo że tu należeli do jednych z faworytów do wyjścia, to historia organizacji jest wyjątkowa. Natus Vincere jako organizacja od momentu swojego powstania uczestniczyła w każdym majorze, w każdej wersji CS-a. W CS 1.6 majorami nazywane były największe turnieje. Nie były one jeszcze powiązane z Valve, ale wśród graczy nosiły takie miano. W nich od powstania Navi w grudniu 2009 brało udział w każdym z nich i dodatkowo wygrali aż 4 z tych turniejów. W CSGO Navi było jedyną drużyną, która zakwalifikowała się na każdego majora. I właśnie ten status starają się podtrzymać w CS2, bo właśnie dostali się na pierwszego majora w tej grze. Trzeba przyznać, że utrzymując tą ciągłość tyle lat, przez tyle różnych gier i różnych składów, Navi robi coś, co powinno być docenione. Drugą drużyną musi zostać Eternal Fire, które po dobrym występie w Katowicach utrzymują formę i weszli na Majora. Warto zaznaczyć, że mieli chyba do tego dosłownie najcięższą możliwą drogę. Grać kolejno na G2, Falcons, FaZe i BetBoom to nie są łatwe mecze, a i tak udało im się dostać, dodatkowo robiąc takie chore akcje.
He really has. Speaking of beasts, Xantares is going to be unchained here.
Ready and waiting. The flashbang's very effective. They overlook him. Oh! It's not pretty. Oh, he's jumping in the air as well. Still good with the triple kill. XANTARES, quad! And Rain thrust into the clutch. 20 seconds remaining. That was on a knife's edge, Anders. I don't know how he gets away with four, but we'll take it all day long. He even jumps. He even had a mouse wheel bug in there, in the mix as well. Rain, 10 seconds as the hype starts to dissipate.
Zawodnika, także jest przewaga 3 na 1, zostaje sam Calyx, jeszcze próbuje, Calyx walczy, 1 na 1, Calyx, tak! Trafił Calyx!
Co jest FaZe dzisiaj? Dlaczego oni przegrywają?
Zauważyć jeszcze trzeba Team Soul. Zaczęli oni swoją kampanię na RMR-ze chyba w najgorszy możliwy sposób, bo tragiczną porażką w pierwszych dwóch meczach. Mecze te nie były nawet bliskie, ale to im nie przeszkodziło w wygraniu następnych trzech meczy BO3 w dominujący sposób, wygrywając każdy 2-0 i dominując dosłownie każdą mapę. Trzeba przyznać, że robi to wrażenie. Portugalscy kibice mogą być pełni dumy, bo przed tym RMR-em Fox był jedynym portugalskim graczem walczącym na najwyższym stopniu rozgrywek. Teraz fani mają aż 7 zawodników, którym będą mogli kibicować. Piękna dodatkowo jest w tym wszystkim historia Mutirisa, który odkąd weszło CSGO był prosem i stale gonił marzenie dostania się do Majora. Nie było mu to dane przez żaden z Majorów CSGO, ale w CS2 wystąpił już na pierwszym Majorze. Oprócz teamków chciałbym zaznaczyć jeszcze Monesiego, ale nie za kolejny top performance, tylko za mega śmieszną akcję z nowym Zeusem.
Spotka się z Nexą i ta przewaga coraz to większa. Jeszcze Wicadia z kłopotami. O nie jest to runda Wikadii i wydaje się, że będzie koniec!
Oj, oj, oj!
Ależ to zagrał m0NESY. 7-5, tak się kończy.
No dobra, ale oprócz wielkich zwycięzców są też wielcy przegrani. Najmniejszym z nich jest obecnie Fnatic, które ze swoim europejskim teamem zakończyło kwalifikacje z wynikiem 2-3 i zagrają w Decider brackecie o jednego slota na Majora. Jako tak legendarna organizacja, szczerze spodziewałbym się lepszego przygotowania i wyników i jeśli teamkowi nie uda się zakwalifikować, to według mnie czas na zmiany. Drużyna Falcons mimo bardzo dobrego występu w Katowicach, jak na świeżą drużynę, wyleciała z hukiem z RMR-a z wynikiem 1-3. Wszyscy wiemy, jak wielkie pieniądze stoją za tą drużyną i zdecydowanie po skompletowaniu mieli walczyć o najwyższe cele, a nie odpadać z kwalifikacji do Majora. Los zadecydował inaczej i trzeba przyznać, że przykrym obrazkiem było spojrzeć na profil Magiska na Twitterze, gdzie ma przypiętego tweeta jeszcze z ostatniego Majora, w którym wygrali, a w ostatnim poście przyznał, że jest to jego najgorszy moment w całej jego karierze. Ten widok może boleć fanów Falcons, ale myślę, że ten ból nie jest nawet bliski bólowi kibiców NIP-u. Przed startem kwalifikacji management organizacji wspomniał wprost, że w styczniu 2025 roku chcą znów być na topce po tych paru latach bycia na dnie. Powiedzmy wprost, że jeśli mają takie oczekiwania, to wypadnięcie 0-3 w kwalifikacjach do Majora na pewno im nie pomoże. A właśnie tak się stało. Według mnie, patrząc na to, jakimi pieniędzmi dysponuje NIP, nie są oni w stanie walczyć o tworzenie topowej europejskiej drużyny. Zyskać na pewno mogliby, wracając do swoich korzeni i próbując stworzyć nowy szwedzki team, bo jeśli mają utrzymać takie wyniki, to mniejszym kosztem, ale z większym poparciem fanów mogliby stworzyć nowy szwedzki projekt i zacząć zupełnie od zera. Jeśli chodzi o samą organizację turnieju, PGL stara się bardzo dołożyć starań, aby wyszło dobrze. Mimo że na początku turnieju prosi skarżyli się o słabe komputery, to nie miały one złych specyfikacji i dużą wagę miał tu performance samej gry.
PGL zareagowało i po feedbacku zawodników wymienili kompy na lepsze i sprawa ucichła. Same kwalifikacje, trzeba przyznać, wyszły dobrze i osiągnęły mega dobre wyniki, bo aż 340 osób oglądało je w piku. PGL postanowił utrzymać swoją transparentność i ogłosił, jak teamy będą układane w kolejne etapy Majora i kto dostanie status legendy na start. Będzie to wyznaczone rankingiem Valve, który ma być opublikowany 4 marca, gdzie top teamy dostaną najwyższe miejsca i status legendy. Jest to dziwny ruch i spotkał on się z krytyką community, bo jeśli w kapsule legend mają być same top teamy, to jaki jest sens otwierania jakichkolwiek innych kapsuł? Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale miejmy nadzieję, że Valve znajdzie jakiś sposób na zadowolenie wszystkich. Tym kończąc temat RMRA. Zaraz zaczniemy RMRB i tak wyglądają pierwsze mecze, które odbędą się w poniedziałek. Chyba każdy przyzna, że ENCE vs Spirit jest najciekawszym meczem dla nas. Ten RMR odpowie nam na wiele pytań. Czy Donk utrzyma formę z Katowic? Czy Vitality wróci do swojej formy? Czy dupreeh Spreezy dalej utrzyma formę i status jedynego gracza, który gra na każdym majorze? No i dla nas najważniejsze, czy ENCE utrzyma formę i wejdą do ważnego dla nas majora? Jeśli podoba wam się ten odcinek, koniecznie zostawcie suba i łapkę w górę i napiszcie, jak oceniacie szanse ENCE w tych kwalifikacjach. W ostatnim odcinku pokazałem wam buga na Anubisie, w którym można było się zboostować na chorą pozycję. Valve też zobaczyło ten filmik na Twitterze i postanowili odpisać, że dodadzą tam drabinkę. I jak możemy zauważyć, Valve dotrzymało swojego słowa, bo na Anubisie dodali i usunęli drabinkę obok spawna Tero. A jeśli wejdziemy do samej gry, możemy zobaczyć, że drabinka faktycznie jest, ale na dachu i nie można się po niej wspiąć na górę. Oprócz tych różnych zmian, po ostatnim update'cie można było zobaczyć parę nowych skinów w plikach gry i szczerze mówiąc, niektóre z nich wyglądają mega fajnie. Zobaczcie sami. FMPONE, twórca mapy The Cache, pokazał, jak będzie wyglądać cache w CS2. Szczerze mówiąc, te screeny robią mega dobre wrażenie, co potwierdzili twitterowicze pod tym postem. To nie jest pierwsza mapa FMPONE w CS2. Dodał już on przeróbkę Santorini, która nazywa się Terra i można zagrać na niej, pobierając ją z warsztatu Steam. Wracając do samego cache'a, byłaby już to piąta wersja tej mapy i szczerze nie mogę doczekać się, aż wróci do map poola. Wracając się jeszcze do IEM w Katowicach, Pasza na Twitterze napisał bardzo ciekawą informację. Ktoś ze Esla powiedział Paszy, że sam puchar kosztuje 15 tysięcy do stworzenia, ale nie robią replik, bo to zmniejszyłoby jego wartość i zmieniło smak wygrywania go. W komentarzu dodatkowo sprecyzował, że 15 tysięcy to 15 tysięcy euro. I dodatkowo puchar robi ta sama firma, która robi puchary na Ligę Mistrzów. Jak to już jest w tym CS2? Codziennie dostajemy nowe bugi. Tym razem dostaliśmy nieruchomego bota i dziwną pozycję na dolnym bombsite na Nuke'u. Jeśli podobał wam się ten filmik, koniecznie zostawcie suba i łapkę w górę. Siema!